Praca przy użyciu drabin. Do asekuracji przy pracy na konstrukcjach żerdziowych możemy wykorzystać również drabiny. Są to między innymi drabiny przystawne, drabiny podwieszane oraz w tym przypadku prezentowana drabina specjalna D R A jedenaście. Przed przystąpieniem do pracy należy odpowiednio przygotować wszystkie cztery segmenty drabiny. W tym celu rozpinamy wszystkie linki opasujące oraz stawiamy w odpowiedniej pozycji odbojniki. Lina ta na stałe mocowana jest do konstrukcji poprzez przeplecenie dookoła niej linki opasującej. Po przepleceniu linki opasującej zapinamy ją poprzez zatrzaśnik do drabiny. Przed na jednej z podłużnic wyprofilowana jest szyna, po której poruszać się będzie urządzenie samohamowne U S M jeden. Urządzenie to zakładamy do drabiny jeszcze przed zainstalowaniem pierwszego segmentu. Następnie drabinę przystawiamy do konstrukcji. Na konstrukcji o przekroju prostokątnym drabinę możemy ustawić na kancie. Jest ona wtedy bardziej stabilna. Następnie należy zaciągnąć mocno linkę blokującą i zablokować ją w knadze. Sposób blokowania liny w knadze. Koniec linki wystarczy zabezpieczyć, przeplatając za szczebel drabiny. Do mocowania dolnej części pierwszego segmentu służy pas wykonany z nici poliamidowej, który należy odpowiednio spiąć specjalnym zatrzaśnikiem.
Drabina jest wykonana z kształtowników aluminiowych. Bocznice zakończone są okuciami, które umożliwiają nasadzenie kolejnych przęseł i przymocowanie ich do słupa za pomocą pasów i linek spinających. Przed wejściem na pierwszy segment pracownik zabiera ze sobą linkę transportową, spina również uprząż linkę opasującą i zapina się do urządzenia samohamownego U S M jeden. W tej chwili nastąpiło sprawdzenie systemu. Każdy z segmentów drabiny posiada zapadkę, która uniemożliwia wysunięcie się aparatu U S M jeden przed wcześniejszym założeniem dalszej części drabiny. Zapadkę tą można odblokować poprzez naciśnięcie jej w przeciwnym kierunku. Sposób, w jaki należy odblokować zapadkę. Drugi segment należy podać pracownikowi znajdującemu się na konstrukcji w ten sposób, aby nie utrudniać czynności wykonywanych na drabinie. Podobnie jak pierwszy segment, segment drugi należy zapiąć linką opasującą i przesunąć go do góry. W tej chwili zainstalowaliśmy drugi segment drabiny. Podobnie jak przy pierwszym segmencie należy zablokować w snadze linkę opasującą. Po odblokowaniu zapadki na szynie asekuracyjnej monter może podejść wyżej.
W dalszej kolejności na lince transportowej będą wyciągane kolejne segmenty drabiny. Całkowita długość drabiny po zainstalowaniu na konstrukcji wynosi jedenaście metrów. Po zainstalowaniu trzeciego segmentu drabiny możemy przystąpić do montażu ostatniej części. Ostatni segment drabiny posiada możliwość regulowania długości poprzez ustawienie go na poprzednim segmencie. Przed wyciągnięciem segmentu na konstrukcję należy rozpiąć wszystkie linki opasujące. Z uwagi na to, iż po nałożeniu ostatniego segmentu na segment poprzedni nie będzie możliwości asekurowania się przy pomocy urządzenia U S M jeden, istnieje konieczność zainstalowania do ostatniego szczebla drabiny systemu linowego. Przygotowanie systemu odbywa się jeszcze przed wyciągnięciem ostatniego członu drabiny na konstrukcję. Do liny asekuracyjnej zapinamy aparat Cobrę. Tak przygotowany ostatni segment drabiny możemy podać monterowi znajdującemu się na konstrukcji. Podobnie jak przy montażu wcześniejszych elementów, najpierw zapinamy linkę opasującą.
Przed zainstalowaniem ostatniego elementu drabiny należy przyjąć odpowiednią pozycję. W ten sposób tworzymy sobie możliwość prawidłowej regulacji wysokości drabiny. Sposób, w jaki blokujemy ostatni człon drabiny. Po zainstalowaniu ostatniego segmentu należy przepiąć się z systemu szynowego do systemu linowego. Dopiero w tym momencie możemy wyjść na ostatni segment drabiny. Będąc na szczycie drabiny, przepinamy linę systemu asekuracyjnego do stałego elementu konstrukcji. Umożliwi to swobodne poruszanie się wzdłuż pionowego ciągu komunikacyjnego. Drabina D R A jedenaście posiada wygodny i praktyczny podest, który możemy zainstalować w każdym punkcie drabiny. Podest wyciągamy na konstrukcję przy użyciu linki transportowej. Podest instalujemy w sytuacji, kiedy przewidujemy wykonywanie pracy przez dłuższy czas.
Czynności związane z demontażem wykonujemy w odwrotnej kolejności. Najpierw przepinamy linę systemu asekuracyjnego do ostatniego szczebla drabiny i schodzimy na przedostatni segment. W tej chwili ponownie przepinamy się z systemu linowego do systemu szynowego. Schodząc w dół, demontujemy kolejne elementy drabiny. W zbliżeniu możemy zaobserwować sposób demontażu jednego z segmentów drabiny. Po zdemontowaniu drabiny należy odpowiednio przygotować drabinę do transportu. W tym celu należy odpowiednio ściągnąć i zablokować linki opasujące. W podobny sposób należy odpiąć dolny pas blokujący drabinę. Po zwolnieniu linek opasujących ściągamy ostatni segment. Na nietypowych konstrukcjach możemy wykonywać pracę przy użyciu drabin. Jedną z metod asekuracji pokażemy przy zastosowaniu drabiny przystawnej. Aby odpowiednio asekurować się na drabinie przystawnej, musimy posiadać linę asekuracyjną, co najmniej dwa zaczepy taśmowe z zatrzaśnikami oraz urządzenie samohamowne Kobrę. Przed przystąpieniem do pracy składamy drabinę z odpowiedniej ilości elementów. Następnie na górnym elemencie drabiny mocujemy zaczep taśmowy z zatrzaśnikiem, zarówno na jednej, jak i na drugiej podłużnicy.
Zaczep taśmowy mocujemy przy użyciu węzła prusika. Następnie w jeden z zatrzaśników wpinamy na stałe linę asekuracyjną. Natomiast przekładamy tylko linę przez drugi zatrzaśnik. W tej chwili przesuwamy drabinę do góry wzdłuż konstrukcji. Dzięki takiemu zainstalowaniu liny istnieje możliwość asekuracji przy pomocy urządzenia Cobra. Po wpięciu się do liny i sprawdzeniu wytrzymałości systemu możemy wyjść po drabinie do góry. Po wyjściu na górę należy przypiąć się linką opasującą. W tej chwili możemy przystąpić do wykonywania pracy. W razie osunięcia się po drabinie lina dociśnie drabinę do konstrukcji i uniemożliwi osunięcie się jej. Po odblokowaniu aparatu możemy zejść w dół. Po wypięciu kobry z liny możemy przystąpić do demontażu systemu. Po zsunięciu drabiny na dół wypinamy linę z zatrzaśników.